Witajcie na kanale WindTechnologia. Jestem Rafał i zapraszam na recenzję laptopa Dell G15 5510 z procesorem Intel i5 10200H i RTX 3050 Ti 90W. W materiale będzie też odpowiedź na pytanie umieszczone w zakładce społeczności, a mianowicie co ma wspólnego Dell G15 z Gwiazdą Śmierci. Jeśli jesteście po raz pierwszy na kanale, zachęcam do zostawienia suba, aby być na bieżąco. Zapraszam też do obejrzenia rankingu laptopów w przedziale między 4 a 5 tysięcy, w którym znalazł się ten model. Zaczynamy! Na wstępie przyjrzyjmy się zastosowanym tu komponentom. Mamy tu procesor i5 w wersji 10200H 4 rdzenie 8 wątków, co wydaje mi się strzałem w kolano, ale o tym za chwilę. Za wyświetlanie grafiki odpowiada RTX 3050 Ti w prawie najmocniejszej wersji, czyli 90W. Wszystko to wspierane jest przez 2 razy 8 GB DDR4 pracujące z taktowaniami na poziomie 2933 MHz. Do laptopa dołączony jest zasilacz o mocy 240 W, co biorąc pod uwagę maksymalny pobór wydaje się przesadą, ale zawsze lepiej w tą stronę. Pozwolę sobie przypomnieć przygodę z Asusem ROG, gdzie zasilacz miał moc 240 W, a laptop potrafił pociągnąć 255 W, co prowadziło do jego wyłączania. Laptop waży 2,65 kg i ma następujące wymiary. Szerokość 357 mm, głębokość 273 mm oraz wysokość 23,3 mm. Dzięki temu wydaje się solidnie wykonany. Niestety szare tworzywo, z którego powstała obudowa, sprawia wrażenie taniego i nie jest zbyt przyjemne w dotyku. Co gorsze, przy mocniejszym nacisku dochodzi do uginania się palmrestu. Jeśli chodzi o porty, to producent nie zaszalał. Z prawej strony mamy dwa porty USB, co jest bardzo dziwne, są one w standardzie 2.0. Więc Dell, wstyd mi za Was, mamy 2022 rok. Na szczęście z tyłu poza gniazdem zasilania i HDMI 2.1 dostajemy jedno pełnowymiarowe gniazdo USB w standardzie 3.2 pierwszej generacji, poza nim jest tam USB typu C z DisplayPort. Po lewej stronie dostaliśmy za to złącze RJ45 oraz uniwersalne wejście jack. Klawiatura posiada białe podświetlenie z wydzieloną sekcją numeryczną. Niestety producent zdecydował się na umieszczenie przycisku wyłączenia w klawiaturze. Taka lokalizacja ma dwie wady. Pierwsza dość oczywista to w trakcie korzystania z przycisków w tamtym obszarze może dojść do przypadkowego wyłączenia laptopa. Natomiast kolejna wada jest bardziej istotna i spotkałem się z nią już kilkukrotnie w serwisie. A mianowicie, gdy dojdzie do uszkodzenia samej klawiatury, na przykład w czasie nawet niewielkiego zalania, konieczna jest wymiana całości. Normalnie po wyczyszczeniu można by było korzystać z laptopa i zewnętrznej klawiatury. Przyjrzyjmy się teraz matrycy. Mamy tu do czynienia z panelem TN ukrytym pod nazwą WVA, co oznacza nic innego jak lepsze kąty widzenia. Pracuje ona z częstotliwością 120 Hz i posiada kiepskie odwzorowanie kolorów oraz jasność poniżej 300 nitów. Link do pełnego testu matrycy znajdziecie w opisie. W ramkę matrycy wbudowana została kamera o rozdzielczości 1 megapiksela oraz dwa mikrofony. Jeśli chodzi o głośniki, to grają one następująco.
Przyjrzyjmy się wydajności w testach oraz programach jak Blender czy DaVinci Resolve. Już pierwsze testy w programie Cinebench R20 i R23 ujawniają największą słabość tej konstrukcji, czyli procesor. W wersji R20 wynik to trochę ponad 2000, co stanowi rezultat gorszy od Legiona 5 z Ryzenem 5600H o 32% i aż o 54% od Ryzena 7 4800H z Asusa ROG Strixa G15. Niestety sytuacja nie wygląda lepiej w wersji R20 testu. Tutaj wynik dla multicore to 5370 oraz 1074 dla single core. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja w programach użytkowych jak Blender czy DaVinci. Zacznijmy od tego pierwszego. I tutaj mamy tylko potwierdzenie wyników. Czas renderingu poszczególnych scen trwa praktycznie dwa razy tyle, co w przypadku Asusa z Ryzenem 7 4800H. Natomiast w DaVinci Resolve jest trochę lepiej. Wynik 527 punktów, co prawda nie jest oszałamiający, ale nie odstaje już tak bardzo, mimo że znajduje się w dolnej granicy stawki. Podsumowując te wyniki, wydajność w programach i testach jest dość kiepska, ale można było się tego spodziewać, biorąc pod uwagę procesor, który całkowicie dyskwalifikuje tego laptopa jako sprzęt do wydajnej pracy. Ale zobaczymy, jak laptop radzi sobie w grach i czy tutaj procesor nie stanowi wąskiego gardła. Przetestowałem go zarówno w grach e-sportowych, jak i nowych i starszych tytułach. Zacznijmy od gier e-sportowych. W CSGO wynik to 191 FPS, co było wynikiem do przewidzenia z uwagi na brak muxa. Jest to wynik zbliżony do tego uzyskiwanego przez Asusa z RTX 3050 bez Ti. Podobnie sytuacja wygląda w grze Fortnite. W ustawieniach epickich zagramy w okolicy 60 klatek, natomiast tryb wydajności to już ponad 170 klatek, czyli wyniki zbliżone do Asusa. Natomiast w World of Tanks spokojnie zagramy nawet na ustawieniach ultra średnio w 140 klatkach. Natomiast ustawienia maksymalne to okolice 160 klatek. W grę Rainbow Six zagramy na najwyższych ustawieniach ze średnim wynikiem na poziomie 166 fps. Natomiast nie powinny one spaść poniżej 120 klatek. Natomiast ustawienie jakości obrazu na wysokie to zwiększenie ilości FPS-ów do 181 oraz minimalnego do 155 klatek. Natomiast w GTA średnia ilość FPS-ów to 137. Miłośnicy gry Total War Warhammer będą mogli cieszyć się ilością klatek powyżej 60 nawet na najwyższych ustawieniach. Natomiast po zmianie na wysokie będziemy już mieli około 75 FPS-ów. W grę Wiedźmin zagramy nawet na najwyższych ustawieniach ze średnio 60 klatkami. Natomiast zmiana ustawień na wysokie to około 78 FPS-ów.
Control. Tutaj zagramy w maksymalnych ustawieniach bez ray tracingu lub z nim, ale z włączoną funkcją DLSS. Jeśli natomiast zrezygnujemy z ray tracingu, ale pozostawimy DLSS, to nie będziemy musieli martwić się spadkami poniżej 60 fps. W grę Cyberpunk zagramy, ale bez ray tracingu i to dopiero na ustawieniach średnich i z DLSS ustawionym na zbalansowany. Co prawda na wyższych ustawieniach będziemy w stanie zagrać, ale w bardziej wymagających lokacjach gra przestanie być grywalna. W Watch Dogs Legion zagramy na ustawieniach średnich oraz wysokich. Niestety na wyższych ustawieniach z uwagi na większe zapotrzebowanie na VRAM karta dostanie zadyszki i odnotujemy spadki poniżej 30 klatek. W grę Red Dead Redemption zagramy na ustawieniach ultra ze średnią ilością klatek w okolicy 45 fps. Czas na serię Assassin. Zacznijmy chronologicznie od najstarszej odsłony. I tutaj, jak widzicie, mocno odczujemy słaby procesor. Jest on niemal cały czas obciążony w 100%, co skutkuje wynikiem w okolicy 50 fps dla najwyższych ustawień oraz około 60 fps dla ustawień wysokich. W Odyssey natomiast zaczyna nam doskwierać nie tyle słaby procesor, co mała ilość VRAMu. I o ile na ustawieniach wysokich zagramy ze średnim FPS-em powyżej 60 klatek, a na bardzo wysokim powyżej 50 klatek, to na ustawieniach ultra gra przestaje być grywalna. Najnowsza odsłona serii kontynuuje ten trend i tutaj grywalne są dla nas ustawienia średnie i wysokie. Natomiast od bardzo wysokich spadki FPS-ów uniemożliwiają rozgrywkę. A teraz przejdźmy do kultury pracy. I tutaj zacznijmy od głośności. W czasie gry laptop nie należy do najgłośniejszych. W grze Cyberpunk po około 30 minutach nie zanotowałem więcej niż 50 dB, co czyni go dość cichym w porównaniu do konkurencji. Jeśli chodzi o temperatury, to w czasie gry oscylują one w okolicy 82 stopni dla CPU oraz 75 dla GPU. Pozwala to na utrzymanie stabilnych taktowań. Natomiast pełne obciążenie to odpowiednio 93 stopnie dla CPU i 81 dla GPU. Przy czym zegary procesora zbijane były wtedy do okolic 3,5 GHz, aby nie przekroczyć tej granicy temperatur. Zastosowanie podkładki chłodzącej pozwala zbić temperatury GPU do około 72 stopni w czasie gry oraz do 79 w czasie testu obciążeniowego. Natomiast w przypadku CPU będzie to około 79 stopni w czasie gry, ale nie zauważymy różnicy w czasie pełnego obciążenia. I będzie to dalej około 93 stopni, ale zyskamy na wydajności, ponieważ zegary nie będą zbijane do okolic 3,5 GHz. Zastosowana bateria ma pojemność 4650 mAh. Pozwala to na uzyskanie ponad 6 godzin i 30 minut oglądania YouTube'a przez Wi-Fi przy jasności ekranu na poziomie 100%. Natomiast jeśli chodzi o rozgrywkę, to możemy cieszyć się nią przez około godzinę.
A teraz obiecane rozwiązanie konkursu. Co ma wspólnego Dell G15 z Gwiazdą Śmierci? A odpowiedź to projektant wentylacji lub układ wentylacyjny wrażliwy na uszkodzenia. Wystarczy jedna kropla cieczy precyzyjnie wycelowana we wloty umieszczone w górnej części obudowy nad klawiaturą, aby ciecz została rozbryzgana przez wentylator po całym laptopie. Ale może jestem zbyt przewrażliwiony z uwagi na swoją pracę i częste obserwowanie, jakie spustoszenie w laptopie może dokonać jedna kropla. Czas na krótkie podsumowanie. Zacznijmy od wad laptopa. Niewątpliwie do tej kategorii możemy zaliczyć mało wydajny procesor posiadający jedynie 4 rdzenie 8 wątków, kiepskiej jakości matrycę o słabym odwzorowaniu kolorów oraz czasie reakcji na poziomie 25 milisekund i niskim współczynniku jasności. Oraz samą budowę laptopa. Pomysł z odwrotnym montażem procesora i grafiki utrudnia do nich dostęp. Zastosowanie dodatkowych wlotów w górnej części naraża komponenty wewnątrz na zwiększone ryzyko zalania oraz dostawania się zanieczyszczeń. Dell poskąpił też na małym metalowym adapterze, abyśmy mogli zamontować lub wymienić dysk NVMe na wersję o standardowym rozmiarze. Niewątpliwą wadą jest też obecna cena, ponieważ oscyluje ona w okolicy 4800 zł, co jest ceną o 1000 zł za wysoką. Na szczęście można spotkać promocję na ten model i kosztuje on wtedy około 3900 zł. I na koniec brak muxa, co odczujemy przy grach z większą ilością FPS-ów jak CSGO, Fortnite czy World of Tanks. Natomiast zalety to gwarancja Della Next Business Day, więc teoretycznie w razie awarii nie pozbędziecie się sprzętu na długo. Wydajny w tym przedziale cenowym układ graficzny, nawet jeśli jeszcze jest problem z wykorzystaniem pełnych 90 W, to przypominam, że podobnie wyceniane konstrukcje od MSI mogą mieć TGP na poziomie 40 W. Zbierając wszystko do kupy, jeśli uda Wam się znaleźć jakąś dobrą promocję na ten model, czyli mniej niż 4000, lub zależy Wam na sprzęcie, z którym w razie awarii nie będziecie musieli się na długo rozstawać, to ten Dell jest wyborem dla Was. Natomiast jeśli chcielibyście coś o lepszej wydajności w podobnym budżecie, to rozważyłbym wybór Asusa ROG Strix G15 z RTX 3050 95 W oraz Ryzenem 7 4800H lub Legiona 5 z Ryzenem i RTX 3050 Ti. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że ta recenzja okaże się dla Was pomocna. Jeśli jesteście po raz pierwszy na kanale, zachęcam do zostawienia suba i łapki w górę, abyście byli na bieżąco. Do zobaczenia!